Amor, tu amor fue hecho a mano solo para mí. Ven y sígueme hasta el fin, aunque suene loco, es así. Y no, ya no hablemos, no. Toma mi cuerpo y frótalo contra ti. Ven y sígueme hasta el fin.
Kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was Wattpada, ale z miejsca jeszcze chciałam Wam podziękować za subskrypcję, za wszystko, za to, że jesteście na moim kanale. Kocham Was naprawdę bardzo mocno i cieszę się, że już jest Was tyle. Co dalej? W mojej najnowszej książce o Vicky i Lucyferze, czyli Lucyfer i Vic, historia miłości oparta na sekrecie niby zdradzenia istnienia, w najnowszym rozdziale, rozdział dwadzieścia dziewięć, trzecia książka, pyta-, wleciał nowy rozdział, który nazywa się Pytania Walker i coś jeszcze. Polecam Wam, kochani, starałam się przy nim, ale my już przechodzimy do naszej, <clears throat> mojej książki, którą dla Was czytam, czyli pierwszej książki. Poprzedni rozdział był to rozdział dziesiąty, nazywał się on Przyjaciele. Skończyło się na tym, że Vicky wybiegła z pokoju Lilo, z którą nie mogła już w zasadzie rozmawiać, bo pokłóciły się dość poważnie przez to, że Lilo dowiedziała się, że Vicky całowała się z Dino i ona tutaj wybiegła z pokoju i wpadła na swojego Lucka, Lucyfera. I teraz kolejny rozdział nazywa się ym, <laughs> Dręczona. Tu jest trochę taki... Mm, no, moja mama się śmiała, że taki tytuł i w ogóle, ale no jest jaki jest. Mamy takie przewodnie zdjęcie Vicky i Lucek tutaj się za rączkę trzymają, wszystko fajnie, wszystko spoko. Yy, chciałam, żeby Vicky w ogóle była niższa, chciałam ją tak obniżyć optycznie, co mi się nie do końca udało, ale no, taki jest. Dobra. Lucyfer wziął moje policzki w swoje dłonie doli-, delikatnie, mm, bo in the My Stories Vicky jest niższa niż tak normalnie, bo ona chyba normalnie for A Secret of the Heavens ma metr siedemdziesiąt, a w mojej historii ona ma metr sześćdziesiąt. Mm, delikatnie otarł mi łzy, przytuliłam się, się, przytuliłam go, a on mnie delikatnie obejmował. Był taki kochany, doskonale wiedział, kiedy go potrzebowałam. Nie płacz, Wiczki, nie płacz, jestem tutaj, jestem. Mówił do mnie i jego ciepły głos mi pomagał. Nagle Lucek wziął mnie za rękę i prowadził mnie po szkole. Rozmawialiśmy sobie idąc, idąc, rozmawialiśmy sobie idąc. Chyba szliśmy sobie rozmawiając. Nie, po prostu szliśmy i rozmawiali. Eee, to zdanie jest źle ułożone. Już po chwili znów byłam szczęśliwa. Aha, czyli sobie pogadaliście, pochodziliście i pogadaliście i już byłaś zadowolona. Okej. I się przytuliliście. <clears throat> Wiesz, dziękuję ci, że jesteś teraz ze mną.
To dla mnie bardzo ważne, serio. Powiedziałam do niego delikatnie. Ja nie mam z kim spędzać czasu. Ja jestem taka samotna, powiedziałam ze smutkiem. No tak, bo masz tylko Lilo. W tym momencie Lucyferowi zrobiło się jeszcze żal nierozpoznanej. No dobra, zakład zakładem, ale ona naprawdę na to nie zasłużyła. W sumie poznał ją trochę i polubił. No tak nie miało być, tego nie było w planie zakładu, co to jest? Nagle zaczęłam się zastanawiać, <clears throat> dlaczego on taki dla mnie jest, czy on jest taki dla wszystkich, czy on się zmienił? Zadawałam sobie te pytania w głowie, po czym odpowiedział mi na moje pytania z głowy. Tak znowu wlazł mi do mózgu. W jego przypadku to było jakby normalne i jednak często zapominałam, że on tak potrafi tak robić. E, tutaj mam na myśli to, że Lucyfer potrafi wchodzić do mózgu nawet bez patrzenia w oczy i on nie tylko jak patrzy w Vicky w oczy, to może wyczytać jej wspomnienia, ale on też czuje jej emocje, to on ma, e, te, ta ich więź jest jeszcze bardziej e, rozwinięta niż chyba w Sekrecie Niebios. I mówił powoli, ciepło, tak jakby chciał nadać sens swoich słów. Ja to często tak piszę, nadać sens swoich słów. Delikatnie dotknął mu z mojego policzka i przez chwilę go gładził. Wiesz, słodzinko, I don't know forever, słodzinko, sweetie. To zmienię natychmiast to, bo wtedy jeszcze miałam coś takiego, że no słodzinko jest spoko, ale teraz po prostu sweetie, sweetuś, no coś ze sweetie, sweetie. Wie, okej, dobra, wiesz, sweetie, jestem taki tylko dla ciebie, bo jesteś dla mnie ważna. Oczy otwierały mi się szerzej. Cokolwiek się wydarzy, zmienię się lub nie, mówił. Zapamiętaj, ja ciebie nigdy nie skrzywdzę. Wcale nie był taki, jak oni o nim mówili. Myślałam. Spytałam go nagle, a jak ty się czujesz? Wszystko w porządku? Mówiłam bardzo delikatnie. Ojej, jak ona jest słodka, myślał sobie Lucyfer. Tak się przejmuje tym, co się ze mną dzieje. Odpowiedziałem jej, że wszystko jest okej. I coś tam jej jeszcze poopowiadałem. Vicky zaczęła mu się zwierzać. Odpowiedziałam mu o tym, jak ją dręczyli na ziemi. Oczywiście bez wszystkich szczegółów, tylko tak ogólnie. Lucyfer i tak mógł przeczytać jej myśli, więc yy, na nic się to zdało, więc nie zdało się to, że nie, zdąży, nie zdołała wszystkiego ukryć. Przeczytał z jej myśli takie rzeczy, których nikt na pewno, których nikt zapewne o niej nie wiedział. Biedna nierozpoznana, pomyślał sobie. Odpowiedziałam Lucyferowi trochę o tym, jak było, kiedy mieszkałam na ziemi. <clears throat> Nie wiem, czy, to, czy dobrze zrobiłam, ale od jak, on jakoś wzbudza we mnie zaufanie. Czuję się przy nim bezpiecznie i dobrze. Mm, nie wiem, że... No, nie wie, wiedział, że na niebie mam tylko jedną przyjaciółkę, którą straciłam przez głupi pocałunek z Dino, którą naprawdę, którego naprawdę nie chciałam i bardzo go żałowałam. Poczułam nagle, że zbyt długo patrzę na jego usta. Jakbym była zaczarowana, wiedziałam, co to może znaczyć, więc zabiłam to w sobie od razu. Jeśli się gapisz na twojego, na czyjeś usta, to mogą znaczyć dwie rzeczy. Rzecz pierwsza, albo jest wampirem i chce cię ukąsić. Część druga, chcesz pocałować tą osobę. Obstawiam część pierwszą. <laughs> Nie no, żartuję. W zasadzie to Mm, mogłam polecieć tylko do pokoju. Spędziłam z Lucyferem cały dzień, nie poszłam nawet na lekcję. Aha, bo się zdziwiłam, w zasadzie mogłam to polecieć tylko do pokoju. Chodzi tutaj o to, że Vicky z Lucyferem tak dużo spędziła czasu, że już nie miała po prostu czasu na co innego, więc musiała już się zbierać. Wiedziałam, że on wszystko szybko nadrobi, bo on jest oczytany, inteligentny, w ogóle ma wyższy poziom nauki i na niektóre lekcje ma sam, no bo on jest um, for e, e, jeden z dwóch najlepszych uczniów w szkole razem z For Edino. Ale ja, ja się do tego nie nadawałam w ogóle. Byłam przeciętna, a wręcz słaba. Samoocena Vicky. Byłam przeciętna, a wręcz słaba. Dziwiło mnie dalej, że ktoś taki jak on ma ochotę spędzać, poświęcać swój czas głupkowatej i nierozpoznanej. Nie jesteś głupkowatą, nierozpoznaną, powiedział do mnie. Nie myśl tak o sobie. Oh my god, on przeczytał to z jej myśli. Nie za dobrze. Było mi naprawdę głupio, że przeczytał to z moich myśli. Mia- myśl, musiałam tak czy inaczej już iść. Podeszłam do niego bliżej, pocałowałam go, ale spokojnie, tylko w policzek. No oczywiście. I pożegnałam się z nim. I przechodząc przez piękny perłowy korytarz, tak się nazywał, ponieważ podłoga i sufit i ściany były w, w nim wysadzane prawdziwymi perłami. Takiego korytarzu w Sekretu Niebios yy, nie było, jeśli kogo, kogoś, ktoś myśli, że to jest zapożyczenie. Sama to wymyśliłam, bo myślałam, że będzie taka ciekawsza historia. A teraz tak myślę, że to tylko jest niepotrzebny bajer, bo kogo obchodzi, czy szła po normalnym korytarzu, czy perłowym, skoro i tak to nic nie wnosi do historii. Ale nieważne. I poleciałam do swojego pokoju. Ok, this is the end of this odcinek and this rozdział. Dziękuję, kochani, że byliście. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się w kolejnych papatki.